Od wieków kultura i sztuka mogły powstawać i rozwijać się dzięki wsparciu szczodrych mecenasów. Dawniej dobroczyńcami byli królowie i wpływowi miłośnicy piękna. Dziś rolę mecenasów przejęły instytucje i firmy. dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku mecenat nad Zamkiem Królewskim w Warszawie objęła spółka K G H M Polska Miedź.
K G H M jest firmą, która czuje się elementem pejzażu miejsca, w którym działa, czyli Polski. No i stąd ten krok, stąd ten mecenat.
Zamek Królewski w Warszawie to wyjątkowe miejsce, będące centrum myślenia o polskiej kulturze, historii i państwowości. Zgromadzona tu i wciąż rozwijana kolekcja sztuki pokazuje, jak istotną rolę Polska odgrywała i odgrywa na mapie Europy.
Pokazanie, że Polska była częścią cywilizacji zachodniej, a jednocześnie był to ośrodek kultury i właśnie sztuki na najwyższym poziomie, no to to jest zadanie, które spoczywa na nas wszystkich i to jest racja stanu polskiego społeczeństwa.
K G H M Polska Miedź to spółka, która ma pełną świadomość swojej społecznej odpowiedzialności.
Zyskuje zamek dzięki K G H M-owi wielkodusznego i znakomitego dobrodzieja. To znaczy oparcie w naszych planach zakupowych i konserwatorskich wnętrz.
Współpracę Zamku Królewskiego w Warszawie z K G H M zainaugurowała wspaniała wystawa pod tytułem Rządzić i olśniewać, prezentująca unikatowe klejnoty i jubilerstwo polskie szesnastego i siedemnastego wieku.
Oczywiście my się nazywamy K G H M Polska Miedź, jednak trzeba pamiętać, że produkujemy również srebro. Jesteśmy zależnie od roku albo pierwszym, albo drugim producentem srebra w świecie oraz złoto, więc są to metale dla nas naturalne i dość swobodnie w tej atmosferze tych dzisiejszych artefaktów się poruszamy w związku z tym.
K G H M Polska Miedź ma ogromny zaszczyt zaprosić wszystkich do Zamku Królewskiego i jednocześnie obiecuje, że zrobi wszystko, by zamek jeszcze bardziej olśniewał i zachwycał.